Cześć wszystkim! Miło Was widzieć na naszym kanale. Dziś zanurzymy się w historię Buddy, jednej z najbardziej inspirujących postaci wszechczasów. Siddhartha Gautama, bo tak brzmiało jego prawdziwe imię, urodził się około 563 roku po w Lumbini, na terenach dzisiejszego Nepalu. Pochodził z zamożnej rodziny i dorastał w otoczeniu luksusu. Mimo to bogactwo nie przyniosło mu prawdziwego szczęścia. Mając 29 lat, Siddhartha postanowił opuścić pałacowe życie i wyruszyć na poszukiwanie głębszej prawdy. 6 lat spędził na wędrówce, zgłębiając nauki i praktykując medytację. Pewnego dnia pod drzewem Bodhi w Bodh Gaya doznał oświecenia. To właśnie wtedy stał się Buddą, co oznacza oświecony. Podstawą nauk Buddy są cztery szlachetne prawdy. Pierwsza mówi, że życie nierozerwalnie wiąże się z cierpieniem. Druga wskazuje, że cierpienie ma swoje źródło w pragnieniach i przywiązaniu do rzeczy materialnych. Trzecia prawda niesie nadzieję. Cierpienie można zakończyć poprzez wyrzeczenie się pragnień. I wreszcie czwarta prawda pokazuje drogę do uwolnienia się od cierpienia. Szlachetną ośmioraką ścieżkę. Szlachetna ośmioraka ścieżka to swoisty moralny kompas wskazujący drogę do życia w mądrości, etycznym postępowaniu i uważności. Składa się z ośmiu aspektów: właściwego zrozumienia, intencji, mowy, działania, środków utrzymania, wysiłku, uważności i koncentracji. Filozofia Buddy dotknęła milionów istnień na całym świecie, odmieniając ich życie i inspirując do duchowego rozwoju. Jego przesłanie o współczuciu, zrozumieniu i wewnętrznym spokoju pozostaje aktualne do dziś, niczym ponadczasowa mądrość. Dzięki za uwagę. Jeśli filmik przypadł Wam do gustu, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał, by nie przegapić kolejnych inspirujących materiałów. Do zobaczenia.